To jest niesamowite, bo widzimy się pierwszy raz i zazwyczaj uczestnicy szkolenia online, jak zaczynamy, wyglądają całkiem inaczej.
Tak? No właśnie, właśnie. No tak, no faktycznie, faktycznie.
<laughs> Nie wiem, czy inaczej, a chociaż nie.
Wyobrażałem sobie ciebie też inaczej.
Tak poważnie, ale troszeczkę...
<laughs> Bo niby zdjęcie tak, ale jakoś tak bardziej chudy jesteś, że tak powiem.
No schudłem ostatnio 10 kilo, no tak to jest.
<laughs> Aha, to dlatego, to dlatego. No, no, no.
No dobrze, Patryk, słuchaj, ile to już mamy spotkań za sobą? 15 sesji, 20?
15 sesji, tak.
15 sesji. Jak już jesteś, czujesz się tak na siłach?
No pewniej się czuję, tak, już.
Pewniej? Pewniej? Jakbyś ocenił swoją taką wiedzę sprzed 2 miesięcy, zanim zaczynaliśmy, a dzisiaj?
No przede wszystkim wiem, jak badać rynek. To już cenowo, jak wchodzę do mieszkania i słyszę cenę, to już wiem, na czym stoję. Przynajmniej w tych trzech dzielnicach, w których operowaliśmy, całe szkolenie było prowadzone, no to faktycznie te trzy dzielnice mam już obeznane, że tak powiem, cenowo i całe badanie już mniej więcej wiem, gdzie stoję i gdzie mogę oscylować, gdzie mogę spuszczać ceny, a gdzie lepiej nie. <laughs>
To niedługo już będziesz ekspertem, właściwie już prawie jesteś.
Tak, tak.
Dzisiaj tak widzimy się jakby ponadprogramowo, bo mamy spotkanie osobiste, a zazwyczaj online takich spotkań nie ma, ale dla Patryka specjalnie przyjechałem tu, żeby ten rynek lepiej poznać. No i bardzo mnie ciekawi, jak tutaj będzie, bo Poznanie, to nieraz już wspominałem, jest to miejscowość, w której zawsze chciałem inwestować. No i dzisiaj będziemy mogli to robić wspólnie, prawda?
Jasne. No, jestem ciekawy. <laughs>
A jak te nieruchomości, które do tej pory oglądałeś jeszcze beze mnie, wywierały na tobie jakieś pozytywne wrażenie?
Tak, tak. No, było ich już.
Przepraszam cię, zaskoczyliśmy cię trochę z kamerą, co? Nie?
Nie, znaczy myślałem, że może faktycznie troszeczkę później, ale no. Nie, jeśli chodzi o 30, ponad 30 już w sumie oglądałem. Także no, różne były to mieszkania, różny układ, ale z każdym mieszkaniem już jakby czułem się pewniej, przede wszystkim rozmowa, o co pytać i jak dalej negocjować, także to już
Słuchaj, rewelacja. Ale jedno mieszkanko nam uciekło, co?
jedno, tak, no już dwa teraz, już dwa.
Już dwa nawet, właśnie. Ale teraz to ostatnio tu na ogrodach, tak, tak.
Na ogrodach też już właściwie, no ale
Tam była cena, do jakiej się zbliżaliśmy za metr?
do 220 tysięcy.
220 tysięcy, ile to za metr tam wychodziło?
To było 3, 500, 3400, 3400, nie, 3400, czy 330 właściwie, 330.
3, 3400. No to jak na Poznań to rewelacyjna stawka za metr kwadratowy, ale właśnie jest to w odróżnieniu, że właściwie kupując taką nieruchomość, to sam chyba możesz przyznać, że już jesteś pewny, że na tej nieruchomości zarobisz, tak? Bo jakby to jest clue całych warsztatów, znaleźć taką nieruchomość, którą w momencie, gdy będziemy kupować, to już będziemy w 100% pewni, że zarabiamy.
Tak, tak. No.
No cóż, cały dzień przed nami, mam nadzieję, że fajnie go spędzimy.
No ja również mam taką nadzieję, <laughs> znaczy no na pewno.
No i was zapraszamy, myślę, że dobrze ten czas spędzimy, nie?
Okej, dobra, to jedziemy.
No to jedźmy.
<laughs>
Stary Browar Poznań. No piękne miejsce, nigdy tu nie byłem.
No bardzo, bardzo urokliwe. Taka właśnie pofabryczne centrum handlowe zamienione. Jeszcze jest cała druga część, też ciekawa, nowa. Z troszeczkę innym spojrzeniem może. Dobudowane. Bardzo fajne.
Powiedz mi, bo gdy zaczynaliśmy przygodę z warsztatami, to miałeś dużo niepewności, pytań. Jak oceniasz ten czas spędzony wspólnie przez ostatnie półtora miesiąca?
No, z kroku na krok coraz bardziej, nowa wiedza, więcej poznaję, no i pewniejszy siebie się czuję.
No,
Aczkolwiek wiem, że jeszcze dużo przed nami.
ale przecież mógłbyś inwestować beze mnie, bez udziału w warsztatach. Pytanie, czy subiektywnie patrząc teraz na ten czas, czy on nie był stracony, czy był? Jak to według
Nie, nie, no jest bardzo, bardzo szybkie tempo. To nie wiedziałem, że po takim czasie już tak dużo będę wiedział.
orientować się?
Orientować, znaczy może wiedzieć jeszcze nie o tyle, no bo nie powiem, materiałów jeszcze nie znam, bo nie mamy jeszcze zresztą remontu, pierwszy etap, ale już mam takie rozeznanie po prostu rynku.
No tak. Sądzisz, że uda nam się kupić dobrą nieruchomość w Poznaniu?
Myślę, że tak, myślę, że tak. Nie uważam, żebyśmy niczego nie znaleźli, bo oferta jest dosyć spora. Jest w tym momencie taki rynek, że podaż jest wysoka, że tak powiem, i jest czym wybierać.
Ale myślę, że jesteśmy coraz bliżej, bo coraz więcej tych nieruchomości oglądamy i za każdym razem, co ciekawe, widać, że wydawałoby się, że już lepszej nieruchomości nie będzie, a tu za rogiem coraz to nowe oferty, które są coraz bliższe naszym oczekiwaniom.
Tak, tak, dokładnie, dokładnie. No, dzisiaj zobaczymy jeszcze, mamy trochę do obejrzenia. No, jestem ciekawy, co jeszcze?
Fajnie, Patryk, miło Cię było ogólnie poznać, ze względu na to, że jesteś bardzo optymistycznym facetem, a to ogólnie sprzyja inwestycjom, dogadywaniu się i z agentami, pośrednikami, i z klientami.
No i to masz te walory, które tak pozytywnie będą wpływać na ten cały proces inwestycyjny u Ciebie, bo gorzej, jeżeli ktoś jest negatywnie nastawiony albo nie wiem, szuka problemów, albo nie chce mu się, ty jesteś zaangażowany cały czas, nawet mnie mocno motywujesz do tego, żeby to tempo narzucać.
Tak, tak. Optymizm jest ważny. Aczkolwiek zdrowy optymizm, bez przesady z drugiej strony, no bo też można się gdzieś tam niestety no zaciąć, że tak powiem.
Zdrowo.
Trzeba po prostu optymistycznie patrzeć, ale z pewnym zdrowym rozsądkiem i właśnie z wiedzą. Nie ufać intuicji, tylko przebadać.
Powiedz mi, ile chcesz zarobić na nieruchomości swojej wybranej?
Będę zadowolony, jak zarobię 25 tysięcy na czysto.
25 tysięcy na czysto.
To będę bardzo zadowolony.
No chociaż teraz 38 celujemy, 38 tysięcy. Wkład gotówkowy, który chcesz zaangażować, to
To nie więcej niż 40 tysięcy.
niż 40 tysięcy, czyli inwestujemy 40 tysięcy, wyciągamy 25, to jest 50% w 6 miesięcy, czyli w ciągu roku ponad stówkę chcesz wycisnąć z nieruchomości.
Maksymalnie wszystko. 50 ponad 50. No chciałbym stówkę, no.
100%. No to fajnie, będziemy trzymać za Ciebie kciuki, no i jak najbardziej myślę, że ten cel razem zrealizujemy.
Fajnie by było.
No,
Też mam taką nadzieję, znaczy nie mam nadziei, bo
wiemy, tak, trzeba wiedzieć, trzeba wiedzieć.
ja to wiem. <laughs>
No ja też to wiem. Patryk, a powiedz mi, skąd w ogóle taki pomysł na inwestowanie w nieruchomości? Bo ty, co prawda, chyba jesteś ekonomistą z wykształcenia, ale zajmujesz się chemią raczej na co dzień. A skąd pomysł na inwestowanie w nieruchomości?
No tutaj w ogóle począwszy zawsze miałem takie przeświadczenie, nigdy nie chciałem iść do pracy. Jakoś tak już w czasach szkolnych wszyscy mówili, że już chcieliby iść do tej pracy. Ja mówię, ludzie, co wy mówicie w ogóle? Że to są piękne czasy. Dlaczego chcecie iść do pracy? Tego nie rozumiałem i do teraz mi to zostało i no po prostu nie chcę, chcę czas poświęcać na to, co tak naprawdę lubię, a nie robić czegoś, czego nie chcę, a iść tam z przymusu, czyli takie trochę więzienie, jakby można powiedzieć, 8-godzinne w ciągu dnia. Także no, od tego się zaczęło, gdzieś tam moje myśli zawsze brnęły gdzieś indziej niż w tym kierunku właśnie. I zacząłem czytać. Poprosiłem żonę najpierw, wtedy jeszcze dziewczynę, żeby kupiła mi w prezencie jakąś książkę o biznesie i kupiła mi właśnie Briana Tracy'ego Sukces tu i teraz, która mówiła o celach. No i zacząłem sobie te cele gdzieś zapisywać i w międzyczasie trafiłem na książkę Roberta Kiyosakiego. Moim celem w ogóle było, żeby czytać książki. Ja trafiłem na książkę Roberta Kiyosakiego, który mnie zainspirował właśnie do rynku nieruchomości.
A jaki jest twój cel ostateczny?
Mój ostateczny cel jest taki, żeby finalnie być wolnym człowiekiem i posiadać wolność finansową. I do tego dążę.
Mieszkać we wspaniałym miejscu?
I mieszkać właśnie gdzieś, gdzie...
Jeździć szybkimi samochodami?
Tak jest. Aha, no tak, no i przede wszystkim jeździć tutaj takimi samochodami jak właśnie ten czerwony.
Żonę wozić dobrym samochodem? No dobrze, mamy zamówienie. O, mamy karty, super, dziękujemy.
Proszę.